To właśnie ja jestem dyrektorem, znaczy się reżyserem tego filmu, bo wpadłem na pomysł, żeby ci, Aniu, z tej okazji twoich zbliżających się urodzinek nagrać fajny film z życzeniami od nas, całej kochającej cię rodzinki. Właśnie dlatego Jacek mnie nagrywa. Fajnie, co? Dajrektor tego filmu muszę odpowiedzieć na jedno zajebiście ważne pytanie. Co by tu życzyć Ani? To jest trudne pytanie.
Wszystkiego najlepszego w dniu urodzin mówią braciszkowie w zmowie, coś tam, coś tam pierdół.
Nie. Kochana Aniu, chcemy ci złożyć najszczersze życzenia. Nie możemy być dzisiaj z tobą i dlatego wymyśliliśmy takie przesłanie multimedialne i nagranie od nas do ciebie, żebyś sobie rano obejrzała na YouTubie, że myślimy o tobie, że cię kochamy, że pamiętamy cały czas i chcielibyśmy, żebyśmy byli cały czas razem. Także życzymy ci wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia, pomyślności, żebyś
zawsze była szczęśliwa.
Żebyś była szczęśliwa, ale żebyś też no, to, co sobie wymarzyłaś, żeby ci się spełniło i to, co robisz tam w Madrycie, żeby miał jakiś fajny finał, jakaś super kariera, pojawienie się kogoś, kto doceni twój talent, żebyś po prostu zrealizowała siebie też jakoś zawodowo, żeby te studia ci się udały, żeby to wszystko skończyło się dla ciebie pozytywnie.
bez żadnego wysiłku
Mam nadzieję, że przyjedziesz do nas niedługo i uściskamy cię już, że tak powiem, na żywo. A teraz przesyłamy ci buziaki i pozdrowienia.
I pamiętaj, że cię kochamy.
Kochamy, jasne. Buziaki. Buziaki, papa.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Ania, 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Ania, jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Ania, niech żyje nam.
Ania!
Ania!
100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze
raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech Żyje nam!
A kto? Ania.
Ania.
No tak robi, to już śpiewa.
Co ona śpiewa?
No śpiewam. Ja też.
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Ania, 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Ania, niech żyje nam, Niech żyje nam.
Hej!
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Brawo, Ania! No, tak.
Staracie się właśnie nie lubić.
Teraz czekaj, teraz mama śpiewa, uwaga. Harcerski głosik. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W szczęściu, zdrowiu, pomyślności, niechaj żyje nam. Ania!
Hej!
Brawo!
Anusiu, dzień dobry. Witamy Cię z Makowa z dziadkiem z okazji zbliżających się Twoich urodzin. Życzymy Ci dużo, dużo zdrówka, szczęścia, żebyś była taka wiecznie wesoła i zakochana. No, spełnienia najskrytszych marzeń, żebyś była szczęśliwa jeszcze bardziej niż teraz jesteś. Całujemy Cię mocno z dziadkiem, a dziadek tu napisał jeszcze taki...
Kochamy Madryt i ciebie.
Kochamy Madryt i ciebie i posłuchaj, co on tutaj napisał.
Och, ten Madryt, ty jesteś super, mój Madrycie. Kocham cię wielce, nawet więcej jak należycie. Jesteś trochę alte, trochę moderne i tak jakby w stylu retro. Masz za to niezwykle udane wielopoziomowe, lecz drogie metro. Tobie też trochę miłości zostawia nasza kwitnąca wnuczka Ania. Ma czasem w sobie zadumę, a czasem jest madrycką trzpiotką nie do pokonania. Będziemy z Zabuleo Anną wszystko wspominać z humorem i w niezwykłej radości. Żeby uniknąć depresji życia, po prostu uniknąć nudów starości. I też kiedy będą już nie bardzo sprawne dusza i ciało, będziemy gładzić mapę i foldery, mówiąc, że bardzo się chciało. Po roku od tej eskapady tęsknimy jeszcze bardziej czule. W naszych głowach hiszpańska radość jakby bardziej wiruje. Jest to w tych rozmyślaniach coraz więcej jakby słońca. Będziemy za mną chyba dobrze wspominać do końca. Cześć!
Anusiu, wyślemy Ci to w wersji jeszcze mailowej, a teraz Cię całujemy bardzo mocno, ściskamy i kochamy Cię nad życie.
I pozdrawiamy Jairo.
I pozdrawiamy Jairo. I przyjeżdżajcie do nas, zapraszamy do Makowa, bo wszystkie moje wnuki tu są, tylko Ciebie nie ma.
To jest trudne pytanie. No tak. Żeby była piękna, no przecież jest. Mądra, no jest. Uzdolniona jest. No, kurczę, szczęśliwa. No chyba trochę jest. Ale to tak nie do końca wiem. No to żeby była zdrowa i szczęśliwa. Całą resztę to już ma. Dlatego, Aniu, rób jak najszybciej tą karierę. Żebyśmy cię widzieli w Hollywood, a ja będę dyrektor. Zajebiście ważne pytanie, mam już zadane. Pozdrawiam.
Ale nie ruszaj się.
Właśnie chcę złożyć te życzenia. Takie superaśne ode mnie specjalne. I właśnie dlatego, bo właśnie byłem u ortodonty. Wyszło coś? Zaraz to się nie nagrywało, a ja cały czas mówię.
Domofon nie dzwoni na dole?
Tak, już ci dzwoni. Nic ci nie dzwoni przecież, tylko my tu nagrywamy życzenia dla Ani. Papa Aniu. Usta też mi się powiększają.
Nie jednocześnie. Nie.
O oczy.
Tak, nawet bardzo.
Kochana Aniu.